Siema, siema. Dzisiaj postanowiłem Wam przeanalizować wiadomości niemieckie z telewizji ZDF. No i nie są to dobre wiadomości. Niestety. Niemcy od drugiego, dokładnie drugiego, tak jeszcze sprawdzę, czy to dobrze mówię, tak, to jest poniedziałek. Czyli od 2 listopada wprowadzają dalsze ograniczenia w całym kraju. Dokładnie zrobiła to pani Merkel. Znowu w uzgodnieniu z przywódcami tych wszystkich landów niemieckich. No i mówi, że to będą bardzo dotkliwe, że tak to powiem, ograniczenia. Czyli tak, po kolei punkty. Będą zamknięte restauracje, bary, będą zamknięte teatry, kina, sale koncertowe, amatorski sport zabroniony. Oczywiście namawia wszystkich do trzymania dystansu. To jest najważniejsze, dystans jest najważniejszy. Może sklepy będą otwarte, ale tylko pod bardzo ostrymi rygorami sanitarnymi i odstępami oczywiście. Maksymalnie może się spotkać 10 osób i to maksymalnie z dwóch domów, że tak powiem. Czyli nie mogę, że się już, jeśli ktoś, nie wiem, planuje jakieś spotkanie sąsiadów z trzech różnych mieszkań, to już nie może. Maksymalnie mogą być tylko osoby z dwóch mieszkań. Następne ograniczenia podróży, przemieszczania się. Zachęcają do zrezygnowania po prostu z podróży i z odwiedzin krewnych nawet. Hotele oczywiście zamknięte, też mówiłem, koncerty, kluby amatorskie, zakaz sportów, właśnie sport, fitness studio zamknięte. Z jedzeniem restauracje mogą funkcjonować, ale tylko wydając jedzenie. Czyli można zamówić na dowóz albo odebrać osobiście, ale tylko odebrać, nie można jeść na miejscu, tylko odebrać pakiet i iść do domu.
Co tu jeszcze przygotowałem? Aha, szkoły i przedszkola mają być dalej otwarte. To powiem wam, że jest ten, jest. No i tutaj też mówili, że dostaną, że no jakby mają zarezerwowane 10 miliardów euro na rekompensaty dla tych. Oczywiście nie wiem, czy te pieniądze tam trafiają, no pewnie w Niemczech bardziej niż w Polsce, do tych potrzebujących firm, które są zamykane. No ale w każdym bądź razie mówią, że będą pomagać tam, że hotelom na przykład 75% będą zwracać jakby. Bo te ograniczenia mają trwać jak na razie od 2 listopada do końca listopada. Później mają, no na razie jest taka decyzja, że mają być zniesione później. Sport amatorski zakazany, siłownie zamknięte, to mówiłem. Kibic, a właśnie, a sport zawodowy na stadionach 0 kibiców. Będą sobie grać w Bundeslidze tylko dla samych siebie zawodnicy i dla telewizji. Nie można. No i najbardziej cierpią w tym hokej, przynajmniej tak mówili w tych wiadomościach, hokej, siatkówka i koszykówka, ponieważ tam się ktoś wypowiadał, że oni się utrzymują właśnie z kibiców i ze sponsorów, a jak będą kibice zakazani, no to nie będą mieli dochodów, będą mieli po co grać po prostu i dla kogo i za co. No ale no, takie są realia teraz. Amatorzy całkowity zakaz. Nie można w klubach grać, jeśli się nie jest zawodowcem. Bo nie można się spotykać. No i co jeszcze w tych było wiadomościach? W tych wiadomościach było jeszcze, że w Czechach jest wprowadzona godzina policyjna podobno od 21 do 5 rano. We Francji też mają być zaostrzone jakieś tam rygory. No a z takich ciekawostek to podobno w Melbourne i w Australii świętują koniec ograniczeń. Takie coś powiedzieli w tych wiadomościach. Także pozytywnie. No i mówili też oczywiście o wyborach w Stanach Zjednoczonych. Za 6 dni mają być Oficjalne wybory. No i oczywiście już w Stanach nie ma żadnych wirusów. Wszyscy się bawią, głosują, tłumnie chodzą. Właśnie się chwalili, że bardzo duża frekwencja, że ludzie chcą głosować, że tańczą na ulicach, świętują swoją wolność wyboru. No, tam nic nie mówili o żadnych przypadkach, ani że będą jakieś lockdowny. Nie, nie, nie. To wybory, ważna sprawa. Trzeba głosować. Później pewnie będą różne inne jaja, zobaczymy. Na razie trzeba zobaczyć, co przyniesie przyszłość. No i w takim telegraficznym skrócie tyle było w tych wiadomościach. No resztę to tam jakieś takie bardziej niemieckie sprawy. Takie niezwiązane z tematem dzisiejszym, czyli ograniczeń. No a w ogóle podlinkuję wam ten materiał, jeżeli ktoś zna język niemiecki, to sobie może obejrzeć oryginał. No i oczywiście zachęcam do pytań, jeśli coś niejasne, jeśli coś źle zinterpretowałem, no to proszę opisać wszystko, co i jak wy to uważacie. I do następnego. Pozdrawiam. Moc.